Cześć i witam Was na moim kanale. Nazywam się Ciekawy Piotr. Do tej pory mówiłem o różnych ciekawych rzeczach, na przykład o różnych grach, moich wyjazdach w góry, jak i nad morze, albo nawet poważne tematy. Ale w tym odcinku będzie coś wyjątkowego i ciekawego. Wiecie o czym? O moim akwarium. Opowiem Wam, co hoduję w akwarium, jak to się zaczęło i kiedy. A zanim zaczniemy, chcę podziękować wszystkich tych, którzy najbardziej wspierają mnie i mój kanał. Bardzo dziękuję. A teraz czas na odcinek Ciekawa Akwarystyka. Drodzy Państwo, oto moje akwarium. Jest zbiornikiem 50 litrów. Obecnie jest w nim 10 neonków, 8 danio, 3 czarne molinezje i 1 glonojad zbrojnik. Jak widzicie, mam też i 3 roślinki: korzeń, muszle i porcelanowy mostek. Staram się nawet, żeby moje akwarium było idealne, jak w niektórych akwariach. Kiedy byłem małym dzieckiem, nie miałem akwarium. Czasami nawet odwiedzałem różnych krewnych, starszych kuzynów, wujów i ciotki, którzy mieli różne akwaria, zarówno mniejsze, jak i nawet bardzo większe. Niektórzy z nich już dawno zrezygnowali, a jeszcze inni nadal mają. Mieli skalary, jak i paletki. Bardzo mi się takie akwarium podobało. A w 2007 roku, kiedy miałem pierwszą komunię świętą, stoję na korytarzu w Albie, odwracam się, patrzę, dwie ciotki niosą duży szklany zbiornik. Akwarium dla mnie. Tak, akwarium, które teraz widzicie, to właśnie prezent z mojej komunii świętej. I nadal dobrze się trzyma. No ale kiedy zakładałem akwarium razem z rodzicami i rodzeństwem, niestety żaden z nas nie znał się na akwarystyce. Każdy z nas myślał, że takie łatwe hodować ryby i nikt z krewnych nie dawał nawet żadnych rad. Nie wiem czemu. Na przykład to, że dobierałem nieodpowiednie gatunki do siebie, nieodpowiednią liczbę, na przykład za mało. Jedna rybka taka, inna taka, inna taka. No bo każda rybka jest ładna. Nawet sprzedawczynie nie ostrzegały przed tym. Nawet z roślinnością nie było łatwo, bo pewnego dnia rośliny zostały zastąpione dwoma sztucznymi roślinami, które nie więdły. Nie wiedziałem nawet, że trzeba co parę tygodni wymieniać wodę, bo wodę wymienialiśmy raz lub parę razy w roku, a woda była naprawdę brzydka, śmierdząca. No bo nikt o tym nie mówił. Skąd mogłem wiedzieć? Dopiero teraz o tym wiem. I tak to trwało przez 10 lat, do 2017 roku, kiedy postanowiłem zrezygnować z rybami i zastąpić ryby krabem. No tak, dokładnie. W tym samym akwarium hodowałem kiedyś kraba, a dokładniej kraba tęczowego. Ale przynajmniej ten krab dłużej się utrzymywał niż ryby. No ale po 5 latach, w 2022, Krab skonał. Szkoda mi go było. Myślałem o zastąpieniu nowym, no ale coś się pozmieniało i akwarium zostało rozebrane i schowane na strychu, razem z całym sprzętem. Jednak po 3 latach poznałem bardzo mądry kanał, który mnie zachęcił do przywrócenia akwarium. To Magia Akwarystyki, prowadzony przez tego samego youtubera, co prowadzi Magię Natury. Oglądając jego nagrania, zachęciły mnie do założenia akwarium i bardzo dużo żałowałem swoich błędów, jakie ja popełniałem przez te tamte 10 lat. Nie miejcie do mnie za złe. W końcu wielu akwarystów zaczynało od błędów. I tak w kwietniu wyciągnąłem ze strychu akwarium i cały sprzęt. Zacząłem wszystko gromadzić, to co będzie mi najbardziej potrzebne. Mój tata załatwił mi żwir z żwirowni. Ja dzięki sitku wybrałem odpowiednie kamyki i wypłukałem i wysypałem na dnie akwarium. No i posadziłem dwie sztuczne roślinki, jakie ja miałem. No i w sklepie zoologicznym kupiłem potrzebne preparaty i karmę. No i porcelanowy mostek. Wszystko było gotowe. Brakowało tylko ryb. I tak w tym samym tygodniu przed Wielkanocą pojechałem do sklepu zoologicznego w Lesznie. Dokładnie w tym samym miejscu, gdzie najbardziej kupowałem rybki. To tam też kupiłem kraba. Dobrałem odpowiednie rybki, chociaż niektóre pozdychały, chociaż starałem się jak mogłem. Dzień po wpuszczeniu ryb dowiedziałem się o korzeniach. A ja nie miałem korzenia, ponieważ w tamtym czasie nie chciałem mieć prawdziwych roślin, nie mieć więcej na głowie. I tak załatwiłem sobie korzeń. No ale ten korzeń nie był przygotowany. Dowiedziałem się w internecie, co trzeba zrobić, aby przygotować korzeń, no bo ciągle wynurzała. Chociaż z korzeniem nie było łatwo, ale dałem radę. No ale z czasem do września założyłem, że zbyt często danio zdychały. Zastanawiałem się dlaczego. Sprawdzałem w internecie, okazało się, że danio najbardziej potrzebują roślin. Oczywiście są też ryby akwariowe, które nie potrzebują roślin, no ale w moim przypadku rośliny prawdziwe były niezbędne. I tak szybko załatwiłem rośliny, razem z nawozem kupiłem. Zastąpiłem sztuczne rośliny prawdziwymi roślinami. A wiecie, co zrobiłem jedną z tych sztucznych roślin? Na pewno nie zgadniecie. Umieściłem ją w moim terrarium mojego ptasznika. Tak, mam też pająka ptasznika. Samicę Brachypelmę hamori. Ma na imię Alexa. Chciałem jej kupić prawdziwą roślinę, ale jak widać już nie muszę. A wiecie, co ona robi? Pilnuje moich klaserów z znaczkami pocztowymi. Być może powinienem zrobić odcinek o moich znaczkach pocztowych. Wracając do akwarium. Raz od 2 do 3 tygodni wymieniam wodę dzięki specjalnemu odmuchaczowi, który jednocześnie nie tylko wypompowuje wodę, ale może też wybierać z dna różne nieczystości. Warto też pamiętać, że wodę trzeba Trzeba wybrać tylko połowę akwarium, żeby ryby nie czuły różnicy. Istnieją też odmuchacze elektryczne, które nie polecam. Najlepszy i tani odmuchacz to jest taki, jaki teraz używam. A żeby nie zmarnować wody, można tą wodę używać do podlewania roślin albo też napoić zwierzęta rolnicze. Czym karmię rybki? Tym znanymi płatkami, które jak widać kończą się, granulkami, no i tabletkami, które trzeba przykleić do ściany akwarium. Oczywiście raz w tygodniu daję rybkom żywy pokarm. Za każdym razem, kiedy daję rybkom jeść, to podpływają do mnie nawet przed karmieniem. Ufają mi. Używam też timera z zaznaczonym czasem światła. Od 13 do 21 się świeci. Używam także płynne preparaty do akwarium, w tym uzdrawiacz wody, którego należy używać, kiedy się zakłada akwarium i za każdym razem po wymianie wody. Mam tu też nawóz do roślin. Takich nawozów jest wiele, no i jeszcze preparaty lecznicze. Mam też preparat na glony, chociaż wolę go nie ryzykować. No bo pamiętam kiedyś, jak chciałem przywrócić z powrotem żywe rośliny, to obumierały pewnie od tego płynu na glony. Myślę, że płyn na glony jest dla tych, którzy mają akwarium bez roślin, na przykład akwarium Malawi. Istnieją też ryby, które nie potrzebują roślin. W końcu można mieć akwarium bez roślin, tam można używać płyn na glony. Na przykład tu widzimy akwarium z brzankami sumatrzańskimi. A czy widzieliście, że filtr to nie tylko urządzenie do filtrowania wody, ale i też serce akwarium, które pompuje krew. Oczywiście raz na jakiś czas trzeba wyciągać z filtra gąbkę, by dobrze umyć. Jednak nie można zbyt przesadnie. Trzeba trochę brudu zostawić, bo tam występują bakterie bardzo pożyteczne. Dzięki nim jest czysta woda. O tym też nie wiedziałem. Co ciekawe, niektórzy akwaryści bardziej skupiają się na roślinach niż na rybach. To się nazywa akwarystyka holenderska. A jak wiadomo, Holandia słynie ze swojej botaniki, zwłaszcza tulipanów. A ryby w takich akwariach są po prostu dodatkiem. A ja właśnie niedawno chciałem kupić sumiki szkliste. Dobrze ich nie kupiłem, bo jak się okazało, to są ryby bardzo wymagające. Potrzebują bardzo dużo roślin, więc myślę, że w akwarium holenderskim będą idealnie pasować. A czy wiecie, że pierwsze akwaria to były duże porcelanowe wazy? Naprawdę, w wielkich, pięknie ozdobionych wazach. No ale trzeba było oglądać złote rybki z góry.
A w XVII wieku pojawiły się wielkie słoje, gdzie można było po raz pierwszy oglądać ryby z boku. A w XIX wieku akwaria prostopadłościany, takie jakie my znamy. No i jeszcze kultowe, kuliste akwaria, jakie każdy z nas widział lub słyszał, albo w filmach lub bajkach. No ale niestety, takie kuliste akwaria są szkodliwe dla ryb. A jak ktoś chce mieć takie akwarium kuliste, to tylko dla roślin, a nie dla ryb. No ale przynajmniej rozpopularyzowały akwarystykę. Wracając do obecnego akwarium. W akwariach można też hodować nie tylko ryby, ale też, no mówiłem wcześniej, kraby, raki, no i krewetki, albo nawet ślimaki, chociaż czasami no ślimakami bywa problem. No chyba że kupi się botwię, która zrobi porządek. Akwarystyka to sztuka, a dowodem jest to, że każde akwarium jest niepowtarzalne. Mam też i nadzieję, że pewnego dnia, jak zbiorę dużo pieniędzy, chociaż stać mnie na duże akwarium, ale na nowy dom, to pewnego dnia będę miał o wiele większe akwarium. A czy to mi się kiedyś uda, to czas pokaże. Na razie muszę dbać o obecne akwarium. Mam też i w planach wprowadzić do akwarium krewetki, ale jeszcze nie mogę. Co sądzicie o moim akwarium i o mojej historii? Napiszcie mi w komentarzu. A jak są przed ekranami inni lubownicy akwarystyki, dajcie mi znać w komentarzu. Lubownik to dawne słowo miłośnik. Napiszcie mi w komentarzu, co hodujecie, jakie macie akwarium lub terrarium. Bardzo Wam polecam kanał Magia Akwarystyki, chociaż kanałów akwarystycznych jest więcej, a ten najbardziej mi się podoba. A na zakończenie zapraszam też na mojego Facebooka, gdzie wpuszczam zarówno zdjęcia, moje arty, memy, jak i miniaturki. Mam też nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i dowiedzieli się czegoś nowego. A jeśli tak, to subskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczek i zostawcie mi kciuka w górę. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć!